Proszę mi oddać.
Dlaczego pan stoi na ulicy?
Czemu mi pan zabrał kamerę?
Dlaczego pan stoi na ulicy? Delikatnie go może tam dotknąłem.
Kamery pan nie ma? Nie mam. Została mi urwana, wie pan? Co tu się stało?
Zrobiłem kiedyś taki film o wywrotkach. O tym, że parkują na chodniku, że stwarzają zagrożenie dla pieszych. Pisałem o tym do dewelopera, a screeny pokazywałem w filmie. Deweloper obiecał wtedy przekazać sprawę do kierownika budowy. Wysyłałem też takie filmiki.
Tam była trawa kiedyś jakby co. Ale teraz ten pojazd musi mieć gdzie zawracać przy czyszczeniu ulicy. Więc nie ma tam już trawy. A i tu wysypujemy syf. Okej, nie wiedziałem. Nice.
Zrobiłem też film o dźwigu stojącym na środku chodnika. Wiecie, co się stało? Deweloper wystosował pismo, w którym przeprasza za zaistniałą sytuację. W piśmie możemy przeczytać, że dostawcy i wykonawcy zostali pouczeni, a także zorganizowane zostało dodatkowe miejsce do oczekiwania na wjazd na budowę. Na ogrodzeniu budowy wywieszono nawet kartki przypominające o zakazie parkowania na chodniku. Zrobiłem potem podobny film o betoniarkach. O tym, że cofają bez asysty, blokują jezdnię, chodnik, stwarzają zagrożenie. O tym, że wszystko to dzieje się za przyzwoleniem spółki realizującej inwestycje. Nie zadbano bowiem o zezwolenie na zajęcie pasa drogowego, a betoniarki stoją w poprzek chodnika i drogi, wylewając beton. Nikt nie odstępuje od realizacji przedsięwzięcia mimo braku odpowiedniego zabezpieczenia prac. Wiecie, co nastąpiło potem? 10 maja na skrzynkę konfitura w akcji gmail.com przyszło pismo zatytułowane Wezwanie do natychmiastowego zaprzestania naruszeń dóbr osobistych. W piśmie wzywa się do usunięcia następujących filmów z kanału Konfitura. Film o wjeżdżaniu na chodnik, w którym przedstawiony został problem wygenerowany przez postawienie dźwigu na jezdni i chodniku. Nie wiem, jaki to ma związek z naruszeniem dóbr spółki, natomiast tutaj możecie zobaczyć dodatkowe ujęcie, niepublikowane wcześniej. Kolejny film do usunięcia o betoniarce stojącej na budowie, blokującej jednocześnie chodnik oraz ciężarówce z wysuniętymi podporami, blokującej drogę. Wygląda na to, że spółka umieściła banery reklamowe w wyjątkowo pechowej lokalizacji, natomiast narracja w filmie w żaden sposób nie wskazuje, jakoby ten problem został stworzony przez inwestora. Trzeci film do usunięcia, ten najgorszy i najdłuższy, o betoniarkach. Podobno pokazałem negatywny i niestosowny do rzeczywistości obraz spółki, obarczając ją winą i odpowiedzialnością za działania niezależnych osób współpracujących ze spółką, podczas gdy spółka nie ponosi za nich odpowiedzialności. Na każdym z filmów wielokrotnie widać banery z logo spółki i jej danymi, co sugeruje, że to spółka jest odpowiedzialna za tamowanie ruchu.
Czyli co? Spółka nie ponosi odpowiedzialności za postawienie betoniarki w poprzek publicznego chodnika i drogi, bo nie przygotowała więcej miejsca na terenie budowy? Nie ponosi odpowiedzialności za postawienie pojazdu z pompą z podporą wysuniętą na chodnik, której nie zauważy osoba niewidoma? To jest tamowanie ruchu na drodze dla pieszych. A co do odpowiedzialności i logo spółki, zapraszam na krótki film promocyjny. Rozumiecie? Nie ponosimy odpowiedzialności, ale jednocześnie pokazujemy to samo, co pan Konfitura na swoim Instagramie i uważamy, że to jest ok. Ponadto, co widać na filmach, przez lokalną społeczność nie jest uznawane za utrudnienie przeprowadzenie przedmiotowej inwestycji na ulicy Tomnickiej i przejazdy pojazdów dostarczających beton na budowę. Zdecydowana większość osób pojawiających się w pana filmach jako osobę utrudniającą ruch w okolicy wskazuje właśnie pana. Dokładnie. Pojazdy, z których wykonuje się prace ściśle powiązane z budową, na którą nie mogą wjechać, bo nie ma tam miejsca, blokują tylko jeden chodnik i jezdnię. Ja, jako bezczelny prowokator, blokuję ruch pojazdów na jedynym wolnym chodniku. Skandal.
Ja mogę powiedzieć, że ten pan prowokuje, jest prowokatorem.
Dalej możemy przeczytać. W rzeczywistości do ewentualnych utrudnień w ruchu dochodziło w wyniku dojazdów na budowę zewnętrznych dostawców betonu, będących niezależnymi podmiotami, w żaden sposób niezwiązanych ze spółką. Czy tę sytuację dalej traktujemy jedynie jako dojazd do budowy? A tę? Albo tę? Warto wspomnieć, że w piśmie odniesiono się też do opisu filmu, który należy uznać za zniesławiający i znieważający spółkę. Czy w którymś miejscu mijam się z prawdą? Przeczytajmy. Deweloper wpadł na pomysł, że może zarobić więcej, jeśli pośród wąskich uliczek i zabudowy jednorodzinnej wybuduje coś większego.
To tu jest ciasno, strasznie.
Nie będzie planował miejsca na zaopatrzenie.
No staramy się być mało uciążliwi, niestety z racji na te ciasnoty tutaj jest ciężko nawet prowadzić jakiekolwiek dostawy na tych budowach.
Nie będzie występował o zajęcie pasa drogowego.
Nie będziecie tego wygradzać nigdy, tak czy inaczej.
Nigdy całej tej drogi? Na pewno nie.
Nie?
Bo to no, oprócz tego, że trzeba zapłacić, to jest jedna, to dwa trzeba mieć powód.
No.
A takie budowy, to taką budowę to by mi nie dali.
Nie będzie budował czegoś technologicznie mniej wymagającego.
Bo to jest betonowanie płyty, to jest bardzo dużo ilość betonu. I to jest niestety proces taki nieprzerwany technologicznie.
Wykorzysta działkę do granic możliwości, zaleje ją betonem, a wszystkie utrudnienia i niewygody zostaną przeniesione na lokalną społeczność.
Zostało 10 gruszek i koniec.
I zalane. I już później...
I już nigdy nie będziecie tu lać betonu?
Nie no, będziemy lać beton, nie raz.
Czyli dzisiaj się skończy.
Dzisiaj się skończy, tylko że to jest największe betonowanie.
Okej.
Infrastruktura będzie dzień po dniu nadwyrężana w imię zysku.
To jest robione pod zarobek. Każdy ma z tego pieniądze.
No dokładnie.
Deweloper ma z tego pieniądze.
To nie jest działalność charytatywna. To jest bezczelność.
Postaramy się, ale no naprawdę. Nie dałoby się tego tak w 100% zrobić.
Na koniec kierownik budowy wyjaśnia, że nie może wykonywać pracy zgodnie z prawem, bo za długo by to trwało i pewnie deweloper tupałby nóżką.
Ja się nie uchylam od odpowiedzialności, ja mandat dostałem i pewnie dostanę jeszcze jeden, no ale niestety no skończyć to muszę.
Nieprawdziwe są również stwierdzenia, że nie ma miejsca na zaopatrzenie. Okej, no to tutaj możecie zobaczyć miejsce na zaopatrzenie. A tutaj dedykowane miejsce dla dostawców. Podobno nie mam wiedzy na temat tego, czy spółka posiada zgodę na zajęcie pasa drogowego i sugeruję, że jednak nie posiada.
Nie będziecie tego wygradzać nigdy, tak czy inaczej.
Nigdy całej tej drogi? Na pewno nie.
Rozumiem, że to nie jest oficjalne stanowisko spółki, ale dlaczego w piśmie pojawia się zapewnienie o tym, że odpowiedni organ wydał pozwolenie na budowę, ale nie zostało już wspomniane w tym samym tonie, że odpowiedni organ wydał zgodę na zajęcie pasa drogowego? Śmieszne stwierdzenie w stylu nie wie pan, czy mamy zgodę, czy nie i nigdy się pan nie dowie, pozwala domyślać się, jaka jest prawda w tym temacie. Na koniec spółka domaga się zadośćuczynienia w wysokości 15 tysięcy złotych z uwagi na materiał, który pojawił się w programie Dzień Dobry TVN.
Poruszymy teraz temat, który wywołuje wiele emocji, również u nas w studio. Będziemy rozmawiać o prawach pieszego, kierowcy samochodu i rowerzysty. I czy my w ogóle potrafimy żyć razem w tej przestrzeni, dobrze żyć.
Materiał dotyczy pojazdów jeżdżących chodnikiem i zaparkowanych na nim, ale jakimś cudem to reklama na ogrodzeniu w publicznym miejscu stawia tutaj spółkę w złym świetle. Jak widać, po wysłaniu pisma spółka stara się wykonywać pracę w sposób legalny i bezpieczny. Ja takie coś nazywam prywatnym folwarkiem w przestrzeni publicznej.
Widział pan filmik z budowy?
Proszę pana, nie wiem, może widziałem, może nie widziałem.
<laughs> Czyli widział pan. I co pan myśli ogólnie o tym? Mają panowie tam nowy wjazd na budowę?
Jaki?
Nowy wjazd tutaj na rogu, na skrzyżowaniu?
A dlaczego pan się pyta? Nie.
Jestem ciekaw po prostu.
No to ja nie muszę panu odpowiadać.
Oczywiście, że nie.
Dokładnie.
Tam się chodniczek trochę zapada na rogu.
No pan się o chodniki nie martwi, bo my będziemy chodniki odtwarzać, więc o to się pan nie martwi, no ale...
Nie wierzę w to akurat.
Dobrze, to pan nie wierzy, pan zgłasza do odpowiednich służb i tyle. Do tego oni są, no, nie pan.
Ja jako obywatel jestem jak najbardziej od tego, żeby zwrócić komuś uwagę, że postępuje niezgodnie z przyjętymi ogólnie normami i prawem, proszę pana.
No to dlatego trzeba wezwać policję.
To nie jest nic nagannego. A panowie zajmują się tutaj tą budową, czy też nie mają panowie nic wspólnego?
Pana, czym my się zajmujemy, to pana to nie interesuje, bo to nie jest w ogóle pana, że tak powiem, w pana zakresie zainteresowań. Pan, tak?
Jest trochę. Trochę to rzutuje.
A czym pan się zajmuje? W kawiarni pan pracuje?
Nie mogę tego zdradzić. Nie mogę tego zdradzić.
A pan pracuje w kawiarni może?
Nie pracuję w kawiarni, proszę pana.
Nie pracuje pan w kawiarni?
Nie.
Nie?
Nie, ale wiem, że widział pan w takim razie jakieś moje zdjęcie przy ekspresie kawowym. Pewnie stąd te wnioski. Mam takie profilowe na Facebooku, to prawda.
Widzi pan, może widziałem, może nie widziałem.
Zrobił pan rekonesans.
Widzi pan, może widziałem, może nie widziałem.
Doceniam.
No widzi pan. Tak samo jak domyślam się, że lubi pan kuchnię orientalną.
Lubię.
No właśnie.
To prawda.
Widzi pan, też domyślam się, wiele ludzi lubi kuchnię orientalną, a inni znowu nie lubią.
Dokładnie. <laughs> No dobrze, nic tu po mnie.
Nic tu po panu, dokładnie.
Nic ciekawego.
Wreszcie pan powiedział coś mądrego.
Dokładnie. Miłego dzionka.
No wzajemnie.
Do widzenia. Smacznego. Smacznego curry.
I teraz przechodzimy do kolejnej sytuacji. 20 czerwca 2024 roku stałem w tym miejscu i nagrywałem pojazdy jeżdżące chodnikiem, które omijały zaparkowaną na jezdni śmieciarkę. I stamtąd zauważyli mnie panowie z budowy Następnie wpadli na świetny pomysł, że przyjdą tutaj, zagadają mnie i zabiorą mi kamerę, przez co straciłem nagrania. Nie możecie ich zobaczyć, nie możecie zobaczyć całego tego zajścia. Natomiast po chwili zacząłem nagrywanie telefonem i akcja zaczyna się w momencie, w którym kierowca BMW najeżdża na mnie już drugi raz. Co się dzieje dalej, możecie zobaczyć na filmie. Aha, dlaczego w ogóle zabrali mi kamerę? Założyli, że skoro mają rysę na samochodzie, a ja w tamtym miejscu, pod tamtą budową pojawiłem się również półtorej godziny wcześniej, po prostu tamtędy przechodząc, to zapewne ja odpowiadam za zrobienie tej rysy na samochodzie i to jest świetny pretekst, żeby osaczyć mnie i zabrać mi kamerę.
Widział to pan?
Proszę pana, pan odjedzie rowerem.
Proszę mi oddać.
Dlaczego pan stoi na ulicy?
Czemu mi pan zabrał kamerę?
Dlaczego pan stoi na ulicy? Dlaczego pan stoi na ulicy? Nie, nie, nie.
Odda mi pan kamerę.
Tu jest dowód. Tu jest dowód.
Proszę pana, odda mi pan kamerę.
Proszę się. Nie, a może jest nagranie, jak pan uszkodzi auto? To jest nagranie.
Proszę pana, proszę mi oddać moją kamerę.
Porysował mi całe auto.
Ten samochód jest monitorowany.
No?
Ten samochód jest monitorowany.
No to na pewno widział, jak pan we mnie wjechał.
Porysował mi całe auto.
Ale ten samochód jest monitorowany, pan uderzył.
Porysował mi całe auto.
Nie, to pan uderzył.
Pan we mnie uderzył.
Ale on mi wcześniej porysował.
I pan mi ukradł kamerę.
Ja nie wiem, kto uderzył, tylko pan w niego uderzył, a ten samochód jest monitorowany. To auto jest monitorowane.
Oczywiście.
Pan włączy nagrywanie.
Słucham?
Pan wyłączy nagrywanie.
Czemu?
No bo nie wyrażam zgody.
Nie musi pan.
Pan cały czas to widzę nagrywa. Proszę bardzo.
Boję się pana trochę, wolę nagrać. Ukradł mi pan kamerę i potrącił mnie pan samochodem.
Nie ukradłem panu kamery, tylko zatrzymałem do przyjazdu policji.
Zabrał mi pan kamerę, proszę mi ją oddać.
Ja panu oddam tą kamerę, jak przyjdzie policja i zgramy nagranie, bo na nagraniu będzie, jak pan rysuje auto z pana kamery.
Proszę mi ją oddać. Oczywiście, proszę zgrać. Oczywiście, będzie.
Ja nie chcę pana kamery.
No to proszę ją.
Nie, oddam chwilę.
W tej chwili to się nazywa kradzież, proszę pana.
Nie, nie, ja ją zatrzymałem w celu zgrania dowodu.
Nie może pan robić takich rzeczy. O, dzień dobry.
Kamery pan nie ma?
Nie mam. Została mi urwana, wie pan?
Ja mam pana kamerę, pan się nie stresuje. Ja nie potrzebuję pana kamery.
Ja potrzebuję z powrotem mojej kamery, proszę pana, bo pan mi ją ukradł w tej chwili.
Ja nie ukradłem.
Pan mi ukradł kamerę.
Zgramy przy policji nagranie i panu
Pan mi ukradł kamerę.
Tak, dokładnie.
oddam, dobrze?
O, dokładnie. A tutaj ja mogę na USB wziąć do komputera, zaraz zgram.
Nie może pan, proszę pana. To jest przywłaszczenie cudzych
Mogę.
To
Dobrze, proszę pana,
materiałów.
zgraj i na policję oddamy, żeby...
to pan krzyczy na policję i ten. Pan zgłasza do odpowiednich służb. I tyle. Do tego oni są, no. Nie pan.
Rozumiecie, co tu się właśnie wydarzyło? Goście reprezentujący spółkę stwierdzili wspólnie, że zabiorą mi kamerę, zgrają z niej pliki, podłączą to do komputera i zrobią to na terenie spółki, na terenie budowy. Jakie tam miałem dane? Czy były tam dane wrażliwe? Czy były tam nagrania moje i mojej żony? W jaki sposób zostały zmodyfikowane? Gdzie będą użyte? Do jakich danych dostęp ma spółka w tej chwili? I czy przetwarza te dane zgodnie z obowiązującymi przepisami? Te wszystkie pytania zdają się raczej mieć dosyć prostą odpowiedź. Po prostu są to działania nielegalne, mimo że wcześniej wszyscy panowie zarzekali się, że jeżeli coś ci się nie podoba, to możesz zgłosić na policję albo wezwać służby. Zresztą wyobraźcie sobie taką sytuację. Ktoś wam zabiera telefon, podłącza go do swojego komputera, ma dostęp do wszystkich danych i robi z tym, co chce. Przez 15 minut nie masz dostępu do swojego urządzenia, nie wiesz, co z nim zostało zrobione i w jakim zakresie. Fajnie? Proszę pana, ten pan ukradł mi moją kamerę z roweru, uszkadzając uchwyt. Trzyma ją w ręku i nie chce mi oddać.
Aha.
No.
Wziąłem kamerę jako dowód, oddaję komisyjnie
Aha.
Ukradł mi pan kamerę.
Już momencik.
i na tej kamerze jest nagrane, jak pan rysuje samochód na kamerach, tutaj też jest nagrane, jak pan rysuje samochód.
To jest moja kamera. Czy mogą panowie wydać polecenie temu panu, żeby oddał moją kamerę?
Za chwileczkę, sekunda.
Już tak.
Ale to może ją posiadać, czy nie może, proszę pana?
Dokumenty na razie od pana bym poprosił.
Proszę pana, oddaję komisyjnie panu kamerę, proszę bardzo.
Poproszę na razie o dokument od pana.
Dziękuję.
I dokument od pana poproszę, w takim bądź razie.
Och, niestety są skasowane nagrania, jak ten pan mnie potrąca.
Panowie, uważajcie, bo pan nagrywa tutaj wszystko, po panu też.
Dobrze, no może
To
No nie ma na co uważać, dokładnie.
pan może rejestrować, no.
pan jest takim człowiekiem.
Pan może rejestrować, tylko nie może naszego wizerunku udostępniać i pan na pewno dobrze o tym wie w internecie.
Ja to koledze przekażę.
Zostałem przez niego napadnięty, zostało mi zabrane i uszkodzone moje mienie i nie tak się załatwia sprawy chyba.
Dobra. Okay. Tutaj to jest ewidentnie, jeżeli pan twierdzi, że ten pan panu to wyłamał i połamał i popsuł, no to normalnie przychodzi pan do nas złożyć zawiadomienie.
Tak.
Ogólnie rzecz biorąc, ten pan w stosunku do pana będzie składał uszkodzenie tego sprzętu, tak?
Dobrze. Tak.
Wydział Ruchu Drogowego, jak będzie wolna załoga, zostanie zadysponowana tutaj, przyjedzie i panów rozliczy, tak jak panu mówiłem już.
Pan wziął kamerę, zgrał filmiki na komputer, bo wiem, że panowie usunęli parę filmików.
Dobrze.
I proszę, i to jest, proszę pana, to jest kradzież mienia, kopiowanie danych i proszę pana, nie, ja nie przesadzam.
Nie, proszę pani, to pani, nie, pani przesadza.
Ja nie przesadzam, ja wiem, co tam było. I proszę pana, to, że pan poszedł to, a nie wziął pan kamerki, nie zgrali panowie tam na komputer niczego?
Pani tutaj zgraliśmy film, namierzyliśmy pana z monitoringu, no po czym wziąłem kamerę od niego z roweru, wyciągnąłem, Żeby zabezpieczyć materiał, przekazać to państwu do policji.
A, czyli zgrali panowie.
Delikatnie go może tam dotknąłem, no, po czym wycofałem samochód do tyłu, odjechałem, no i zatrzymałem się tutaj i poczekałem, wezwaliśmy policję. Dodam, że tutaj pan jest takim dzielnicowym społecznikiem, który no, nęka naszą inwestycję, codziennie przychodzi, nagrywa. No i złożyliśmy pozew sądowy na to pana zachowanie. Zdarzenie było na około rzeczywiście 16:30 na końcu ulicy Tomnickiej.
Czyli tam jest jaka poprzeczna to jest...
Poprzeczna jest Milanowska.
A pan jest inwestycję tutaj budowy prowadzi, czy gdzie?
Tak, tak. Ja zatrzymałem samochód, żeby po prostu przejąć materiał dowodowy z tego zdarzenia. No pan był bardzo zdenerwowany, że tą kamerę odebrałem. Ja chciałem ją tylko wziąć do przyjazdu policji. No i wsiadłem do samochodu, odjechałem. Pan w tym momencie wyjechał mi na drogę i po prostu gdzieś tam dojechałem, delikatny kontakt nastąpił. Pan nawet no, gdzieś tam na tym rowerze nadal był.
Do sądu, tak? I każdy swoją rację na przesłuchaniu i na tym
Tak, do sądu chyba trzeba.
Oczywiście.
Też tak mi się wydaje.
materiały.
Dlaczego do sądu? Sąd musi rozstrzygnąć m.in. przyczyny mojego znalezienia się na jezdni w momencie kolizji z BMW. Co było dalej? To, co widzicie, to nagrania z kolejnego dnia. Nic nowego. Ciężarówka stoi w poprzek chodnika. Pojazdy nie mieszczą się na terenie budowy. Tymczasem ja dostałem wezwanie na policję, ponieważ podobno w dniu 21 czerwca około godziny 12:30 na ulicy Tomnickiej kierowałem rowerem i korzystałem z telefonu. Czyli znowu ktoś poświęcił czas, żeby znaleźć mnie na monitoringu budowy i zgłosić na policję, zamiast zająć się kwestiami bezpieczeństwa i legalności swojego przedsięwzięcia. Pokażę Wam, co tak naprawdę robiłem tego dnia dokładnie o 12:30. To obrazy z moich kamer. Dokumentowałem kolejne i kolejne ciężarówki rozpychające się na chodniku, jezdni, nie mieszczące się na terenie budowy. A teraz zapraszam Was na wielki finał, nagrany tym razem przez panią Konfiturę, 2 tygodnie po akcji z zabraniem kamery.
Dzień dobry. Dzień dobry. Przepraszam. Przepraszam panów, halo. Jest szef budowy, przepraszam, mam takie pytanko.
Nie wiem.
Tak, a macie panowie pozwolenie, żeby tu stać?
A to trzeba pytać kierownika budowy.
Aha, okej, kierownika budowy, dobra. <laughs> Zero zabezpieczeń, a panowie wiedzą w ogóle, jak dochodzi do wypadków? Aha, okej, nie wiedzą panowie. Spoko. Polecam panom kanał Konfitura.
No i to wie pan co, to proszę teraz oglądać bardziej uważnie, okej? Bo to, co tu się dzieje, proszę pana, ja nie wiem, czy panowie mają wyobraźnię, ale tędy chodzą dzieci codziennie, bo tam jest szkoła i lato w mieście. Jeżdżą też na rowerach, a wydaje mi się, że to jest dosyć niebezpieczna sytuacja. Hit. Bo wie pan, pan kierownik budowy obiecał, że tutaj postara się zapanować nad sytuacją, żeby nie doszło do głupich wypadków, ale widzę, że to są takie obiecanki. Niesamowite. Dobra. Ciekawe.